Siostry i bracia w Chrystusie, świątynia to w każdej religii miejsce szczególne. Dzisiaj Słowo Boże pokazuje nam coraz głębsze rozumienie świątyni. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o świątyni zbudowanej przez króla Salomona, pięknej, wspaniałej, znajdującej się w Jerozolimie. Jest to miejsce, w którym zamieszkał Bóg, w świętych świętych, w tym miejscu najświętszym, w przybytku. Jest to miejsce, w którym Izraelici mogli wejść w szczególną relację modlitwy z Bogiem. I słyszymy dzisiaj właśnie piękną modlitwę Salomona, który mówi: niebo i ziemia nie mogą cię ogarnąć, a cóż dopiero ta świątynia. Ale Twoje imię, czyli Twoja obecność jest w tej świątyni, dlatego wysłuchaj prośby, które my zanosimy w niebie. Czyli pierwsza rzeczywistość świątyni to miejsce szczególnej obecności Boga, miejsce szczególnej relacji, dialogu z Bogiem, czyli miejsce modlitwy. Ale zauważmy, że w drugim czytaniu z pierwszego listu do Koryntian święty Paweł nam tłumaczy, że każdy człowiek jest świątynią, że Duch Boży mieszka w nas. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Czyli ja mogę spotkać Boga, modlić się do Boga, rozmawiać z Bogiem, nie tylko tutaj, gdzie On w sposób szczególny jest obecny, ale także gdziekolwiek jestem, ponieważ ja jestem świątynią Boga. On jest bardzo blisko mnie, bo jest we mnie. Niesamowite rozumienie świątyni, pogłębienie, czym jest świątynia. A w Ewangelii Jezus tłumaczy, że kiedy On przyszedł, już nie będzie potrzebna tylko świątynia w Jerozolimie, że tylko tam będzie można oddawać cześć Bogu, ani w Samarii, tak jak ta kobieta z Samarii pytała o górę Garizim. To była święta góra Samarytan, gdzie była świątynia, też oddawali Samarytanie cześć Bogu. Jezus mówi, ani na tej górze, ani gdziekolwiek, wszędzie będzie można oddawać cześć Ojcu, ale w duchu i prawdzie.
Co to znaczy, że my mamy oddawać Bogu cześć, modlić się tutaj, w tej świątyni materialnej i wewnątrz siebie, bo my jesteśmy też świątynią i mamy to czynić w duchu i w prawdzie. W tym tekście świętego Pawła słowo duch jest przez dużą literę. Czyli my mamy modlić się w Duchu Świętym. Od momentu Chrztu Świętego zostaliśmy właśnie ochrzczeni z wody i z Ducha Świętego. Duch Święty sprawił, że od tego momentu chrztu jesteśmy dziećmi. Święty Paweł powie, nie otrzymaliście ducha przybrania, nie otrzymaliśmy ducha niewoli, ale ducha przybrania za synów, którym możecie wołać Abba, Ojcze. Właśnie chrzest sprawił, że my możemy Boga nazywać Ojcem. Mało tego, Abba. To słowo mówi jeszcze więcej. To jest bardzo czułe słowo, które mówi tatusiu. Małe dziecko, pierwsze słowo hebrajskie, które mówi do ojca, to mówi Abba, czyli tatusiu. Czyli człowiek ma się modlić w duchu, to znaczy z takim dziecięcym zaufaniem do Boga. Czy tak się modlimy? Ale druga rzecz, mamy modlić się w prawdzie. Co to znaczy w prawdzie? Pan Jezus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. A co to znaczy, że jest prawda? Najprościej mówiąc, że jest zgodność naszych myśli, tego co w środku, z tym, co my wypowiadamy i co czynimy. Jeśli jest zgodność, to jest prawda. Jeśli co innego myślimy, a co innego mówimy, to jest kłamstwo. Mówić w prawdzie, modlić się w prawdzie, oddawać cześć Bogu w prawdzie, to znaczy, że jak modlę się do Boga, to myślę o tym, co mówię. Bo jest zgodność, a nie, że myślę o czymś zupełnie innym, a moje słowa są puste, bo są klepaniem modlitw. Jak to jest ważne, żeby pogłębić rozumienie, czym jest świątynia. Świątynia, nie tylko ta materialna, ale duchowa, jest obecnością Boga. Ja mam modlić się do Niego w duchu, z dziecięcym zaufaniem, jak do tatusia.
Wierząc, że On naprawdę przez najtrudniejsze momenty mojego życia mnie przeprowadzi, bo On jest tatusiem. Czy ja z takim zaufaniem się modlę? Czy ja modlę się w prawdzie? Czy zawsze staram się na mszy świętej, czy na modlitwie myśleć o tym, co mówię? Modlić się w prawdzie. I dzisiaj chciałbym wrócić do homilii liturgicznych o mszy świętej. Dobrze się składa, że w tę uroczystość poświęcenia świątyni przypada nam dzisiaj rozważyć modlitwę Ojcze Nasz. Skończyliśmy ostatnio mówić, pewno z 2 lata temu, o złożeniu ofiary. Kapłan podnosi ciało i krew Pana Jezusa i śpiewa, czy mówi: przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Najgłośniejsze amen musi być tutaj. W starożytności wszystkie mury drżały, jak ludzie śpiewali to amen, bo to jest złożenie ofiary za nasze grzechy. Jest sprawowana msza święta w jakiejś intencji. To jest złożenie ofiary w tej intencji. I później następuje właśnie kolejna część, która nazywa się Obrzędy Komunii Świętej. I na początku tych obrzędów jest modlitwa Ojcze Nasz. Warto się zastanowić, dlaczego akurat w tym miejscu Kościół, i to już od IV wieku, czyli 16 ponad wieków, w tym momencie modli się słowami Ojcze Nasz. Jest kilka powodów, o których warto, żebyśmy wiedzieli, bo one zmienią uczestnictwo w naszej mszy świętej. Mnie samemu to bardzo pomogło, kiedy na nowo rozważam o tej właśnie części. Otóż zauważmy, że my rozpoczynamy przygotowanie do Komunii Świętej, do tego najwspanialszego zjednoczenia z Panem Jezusem pod postacią chleba. Dlatego trzeba się przygotować. I tym najpiękniejszym przygotowaniem jest właśnie modlitwa Ojcze Nasz, bo ona zawiera dwa takie ważne momenty. Pierwsze, my mówimy: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Co to znaczy? O co my się modlimy? O co my prosimy? Nie tylko prosimy o pożywienie doczesne, Żeby nam wystarczyło tego codziennego chleba. Ale Kościół zawsze interpretował te słowo eucharystycznie, to znaczy, że my prosimy o pożywienie wieczne, o pokarm na życie wieczne. Pan Jezus mówi, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. Czyli ja proszę, pragnę tego pokarmu, Komunii Świętej. To jest najważniejszy pokarm. Czy ja mam to w sercu, kiedy modlę się, Ojcze nasz, chleba naszego, Eucharystii, komunii, daj nam zawsze. Najważniejszą, ostateczną komunią świętą jest wiatyk przed śmiercią. Oby każdy z nas miał tę łaskę, że przed śmiercią przyjmie komunię świętą, pokarm na życie wieczne. Oby każdy z nas miał tę łaskę. Ale już w mszy świętej bardzo tego pragniemy teraz. A druga sprawa. Zobaczmy, że w czasie Ojcze Nasz mówimy takie słowa. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jest to ostatni moment w mszy świętej. Ostatni. Kiedy ja uświadamiam sobie, że może jeszcze jestem z kimś w niezbyt dobrych relacjach. Może przyszedłem na mszę świętą pokłócony. Może mam w sercu jakąś urazę do kogoś. No to właśnie to jest ostatni moment, żeby prosić o przebaczenie. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. To znaczy ja z serca wszystkim przebaczam. Przepraszam ich. No bo moi drodzy, jeśli ja mam przyjąć Boga do serca, to ja nie mogę przyjąć Boga do serca, które jest pełne niechęci do kogoś, do serca, które jest niepojednane z bliźnimi, do serca, które jest właśnie grzeszne jeszcze, do serca, które nie ma miłości, że ja nie chcę przebaczyć komuś. To jest nieporozumienie. Przyjmować Komunię Świętą, kiedy jestem brudny, kiedy jest we mnie brak miłości. Dlatego to jest ostatni moment, żeby jeszcze wspomnieć o swoich grzechach. Odpuść mi moje grzechy, jako ja odpuszczam wszystkim, temu, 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 temu. Jeszcze mogę nawet właśnie wspomnieć w myślach.
Módlmy się tą najwspanialszą modlitwą Ojcze Nasz w duchu i prawdzie, czyli z zaufaniem dziecka Bożego, nie tylko ustami, ale sercem i szczerze przebaczając naszym winowajcom, żeby naprawdę Komunia Święta była owocna, a żeby nie była po prostu rutyną, że przyjmuję Komunię Świętą, no bo tak się nauczyłem, a duchowo jeszcze muszę dużo przepracować, żeby zmienić swoje wnętrze, swoje nastawienie do Boga i do drugiego człowieka.